Serdecznie zapraszamy do obejrzenia filmu, który przeniesie Państwa w fascynujący świat dawnego przemysłu wapienniczego. Film przedstawia historię wapiennika w Brzykowie, jednego z pieców wapienniczych, które niegdyś funkcjonowały w tej okolicy. Dzisiejszy spacer pokazuje nieczynny piec wapienniczy w miejscowości Brzyków, znajdujący się w województwie łódzkim. Film przedstawia dawną technologię wypalania wapienia w piecu szypowym, który był wykorzystywany do produkcji wapna palonego. Wapiennik w Brzykowie, położonym w województwie łódzkim, to jeden z wielu nieczynnych pieców wapienniczych, które niegdyś funkcjonowały w regionie. Wapiennik w Brzykowie, podobnie jak inne w regionie, miał duże znaczenie gospodarcze, stanowiąc element lokalnego przemysłu. Dziś pozostałości po piecu są świadectwem przemysłowej przeszłości tej okolicy. Wapień był ładowany do pieca na przemian z paliwem, takim jak drewno czy węgiel, a proces wypalania trwał nieprzerwanie. Wapiennik ten był wykorzystywany do wypalania wapienia. Proces ten polegał na podgrzewaniu kamienia wapiennego w piecu szypowym do temperatury od 900 do 1000 stopni Celsjusza, co prowadziło do uzyskania wapna palonego.